Moja dziewczyna jest na keto i poprosiła mnie, żebym zrobił jej deser. Przed Państwem wszystkie składniki. Miodek prosto z pasieki, masło, dużo masła, jakiś fajny serek, jogurcik tak właściwie, boróweczki z Biedronki, jak dla mnie ohyda, gorzka czekolada 80%, szkoda, że tylko 80%, mogłaby być jeszcze bardziej dokokszona, banan, który jakby jest średnio keto produktem, właściwie podobnie jak miód, ale ostatnio moja dziewczyna ma jakieś fazy na banany i po prostu żre banany, masło orzechowe, jakieś typowe, w składzie chyba same orzeszki i tyle. I jakieś keto shit, nie wiem, co to jest tak naprawdę, jakiś meal replacement, tak wyglądają makrosy tego czegoś. Pierwsze, co robimy, to naszą bazę, czyli obieramy bananka i będziemy go rozciapywać widelcem. Na bananka dajemy odrobinę cynamonku, jogurcik do miseczki, dodajemy malinowy keto shit i mieszamy z jogurtem. Do jogurciku dodajemy odrobinę rozpuszczonego masła, które pomoże nam wydobyć jeszcze więcej smaku. Wlatuje banan z cynamonem, na górę układamy borówki, na boróweczki kruszymy czekoladę. Nasz deser jest już prawie gotowy i całość zwieńczamy wymieszanym, rozpuszczonym masłem orzechowym z miodem i odrobinką soli. Tak wygląda to cudeńko, no i pora na test smaku. Kotek! Chodź tu, proszę.
Dziękuję. Wow.
Próbuj. No i jak?
Ej, mega dobre.
Wszyscy wiemy, jak będzie musiała za to zapłacić.
No na pewno.